Przypominamy, że przy boisku na Sarbinowskiej do dyspozycji zawodników czeka szatnia. Zlokalizowana jest ona na parkingu i znajduje się za jednymi z trzech drzwi. Żeby do niej trafić, należy wybrać bramkę numer jeden. Resztę informacji przypomnimy w archiwalnym materiale sprzed ładnych paru lat, ale wciąż aktualnym.
Szatnia, a w zasadzie przebieralnia, zlokalizowana jest na parkingu przy szkole. Dla wygody i komfortu naszych zawodników przygotowaliśmy dwa szlaki dotarcia na boisko. Pierwszy szlak czerwony, nieco bardziej ekstremalny, jest krótszy, ale za to wiedzie przez podmokłe i zapewne niebezpieczne tereny trawiaste. Dla tych, którzy bardziej cenią sobie wygląd piłkarskiego obuwia, wyznaczyliśmy szlak niebieski, który prowadzi przez chodnik. W planach jest jeszcze uruchomienie trasy V I P wiodącej po czerwonym dywanie.
Szatnia służy tylko do przebrania się, nie należy zostawiać w niej rzeczy, ponieważ nie będzie ona zamykana.
Po przebraniu rzeczy można schować do samochodu lub w razie jego braku zabrać ze sobą na boisko. W szatni nie wolno grać w piłkę, nie wolno wprowadzać zwierząt, nie wolno psuć i demolować szatni. Obowiązuje również zakaz spożywania napojów alkoholowych i palenia wyrobów tytoniowych. Słowem,
Nie wolno pić, palić i nic, w ogóle nic nie wolno.
Co wolno, jak nic nie wolno?
o szatnię można dbać, zachowywać w niej czystość i podziwiać.
Ja tu widzę niezły burdel!
Aha, byłbym zapomniał, szatnię można wykorzystać też na krzewienie kultury i rozwijanie talentów innych niż piłkarskie.
Ten ostatni piątunio, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się spadniemy, ten pierwszy raz.